Centrum sportowe Red Box wykorzystywane jest na różne sposoby. Jest idealne chociażby do zapoznania się z podstawami sztuk walki, czy nawet nauki języka angielskiego.
Bardzo młodzi ludzie, ale to chyba nie nowość, tak? Bo rozmawialiśmy już, że wy macie doświadczenie w pracy z dzieciakami.
Tak, mam doświadczenie zarówno i z dorosłymi, jak z młodzieżą i dziećmi, także bardzo się cieszę, że mam możliwość uczestniczyć w półkoloniach organizowanych przez firmę Red Box w ramach cyklu różnych zajęć, które tutaj się odbywają, bo jest i piłka nożna, i wyjście z celem zwiedzania stadionu miejskiego, i zajęcia na bowlingu, i w środowisku wodnym. Są też realizowane treningi kickboxingu dla dzieci, także taki przed chwilą widzieliśmy.
Taka absolutna e, podstawa, czy wręcz taka pigułka, żeby poznali jakby taki prze, przekrój zajęć e, chociażby kickbokserskich?
Porównam to do tego, dziecko nigdy nie grało w piłkę nożną, jest kontakt z piłką po raz pierwszy w jego życiu. No wiadomo jest, że on nawet nie jest w stanie zapoznać się z ćwiczeniami przygotowawczymi. To ma być dobra zabawa, zachęcanie do kickboxingu, ale też już pewny element ćwiczeń, które ma kształtować zarówno ducha młodzieży, jak i wszechstronny rozwój. Takie te zajęcia właśnie były. Miały charakter zabawowy, ale też akcentowały rozwój komponentów i tych motorycznych, jak akcent na kończyny górne, dolne czy korpus, jak i również psychologiczny, jak panowanie nad sobą, wzmacnianie odporności i tak dalej, i tak dalej. Our team! Dziękuję bardzo.